W początku 2011 roku przeprowadziliśmy w Amice analizę sytuacji magazynowej na rynku dystrybucyjnym w kraju. Uznaliśmy wówczas, że proces ten nie funkcjonuje idealnie i konieczne są zmiany. W tym czasie zgłosiła się do nas firma Jones Lang LaSalle, która zaoferowała swoją pomoc i doradztwo. Obdarzyliśmy ich zaufaniem i zdecydowaliśmy się powierzyć im rolę naszego doradcy. W wyniku wspólnych rozmów i dyskusji ustaliliśmy, że przygotujemy 4 scenariusze, które będą zawierały zarówno możliwość wynajmu powierzchni na terenie istniejących już magazynów, jak i budowę magazynu specjalnie pod potrzeby Amiki. W wyniku tych wspólnych prac przygotowaliśmy 4 scenariusze, które następnie zostały przedstawione zarządowi. Kolejnym etapem było przygotowanie szczegółowej strategii rozmów i negocjacji z deweloperami. Przygotowaliśmy wspólnie zapytanie ofertowe i jasno i precyzyjnie określiliśmy harmonogram czasowy całego procesu wyboru. Bardzo nam zależało, aby zakończyć rozmowy w określonym terminie, co było gwarancją przeprowadzki przed szczytem sprzedaży w roku 2012. Z uwagi na harmonogram czasowy zależało nam, aby cały proces negocjacji przebiegał sprawnie. Dzięki doświadczeniu naszych partnerów udało się przez cały proces rozmów mieć dwa alternatywne rozwiązania, co dało nam komfort rozmów i gwarancję dobrego wyniku. Dzięki dobrym negocjacjom udało się uzyskać bardzo atrakcyjny czynsz i podpisać umowę pięcioletnią na wynajem 30 tysięcy metrów kwadratowych. Mogę śmiało rekomendować przedstawicieli firmy Jones Lang LaSalle jako godnego zaufania partnera z dobrym doświadczeniem, zaprawionego w boju, który gwarantuje dobre wyniki podczas takiego procesu.